Hej, tu Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w grze Against the Storm. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o reputacji i zniecierpliwieniu. Czyli tak naprawdę skupimy się na tym niebieskim pasku oraz na tym czerwonym pasku na dole ekranu. Ta gra powoduje, że musicie ciągle zakładać nowe osady i oddalać się od cytadeli w poszukiwaniu zasobów, w poszukiwaniu pieczęci. I kiedy rozpoczniecie budowę nowej osady, aby wygrać, musicie zapełnić niebieski pasek do końca. Z kolei, jeśli czerwony pasek się zapełni, wówczas przegracie. Wyjątkiem od tego są mapy, na których musicie przekuć pieczęć. Na tych mapach, aby zwyciężyć, musicie przekuć pieczęć. To jest wasz warunek na zwycięstwo. Ta gra ma bardzo świetną encyklopedię, zatem zerkajcie tutaj, kiedy poszukujecie jakichś informacji. Znajdziecie na przykład zwycięstwo i porażka. Tutaj macie wyjaśnione właśnie, co to jest ten pasek reputacji i zniecierpliwienie królowej. I macie też kilka użytecznych informacji na temat punktów reputacji. I ja postaram się Wam dzisiaj o tym wszystkim opowiedzieć. W jaki sposób zwiększać reputację w tej grze, w jaki sposób przeciwdziałać przegraniu i zwiększaniu się zniecierpliwienia królowej. Zacznijmy od jednej bardzo ważnej informacji. Ilość punktów reputacji, jaką muszę zdobyć. Ja gram na poziomie w tym momencie Prestiż siedem i na tym poziomie ja muszę zdobyć osiemnaście punktów reputacji, aby wygrać. Na niższych poziomach tych punktów reputacji będzie mniej, dwanaście albo czternaście, ja muszę ich uzbierać aż osiemnaście. Z kolei do przegranej wystarczy czternaście punktów zniecierpliwienia królowej. Porozmawiajmy jeszcze chwilę o tym, w jaki sposób reputacja i zniecierpliwienie są ze sobą powiązane. Każdy punkt reputacji, każdy pełen punkt reputacji, jaki zdobędziecie, czyli tak naprawdę osiągnięcie każdej tej pionowej kreski, obniży zniecierpliwienie. Czyli niezależnie od tego, w jaki sposób pozyskacie tą reputację, Dzięki temu będziecie obniżać zniecierpliwienie królowej i w ten sposób możecie trzymać to zniecierpliwienie pod kontrolą i możecie unikać przegrania gry. Najważniejszym pytaniem teraz jest, w jaki sposób ja mogę pozyskać reputację. Pierwszym sposobem są rozkazy. Jak klikniecie literkę T, zostaniecie przeniesieni do okienka z rozkazami. Te rozkazy są też tutaj widoczne z boku ekranu. I widzę, że mam już pięć rozkazów, które wybrałam. Cztery dopiero się odblokują i widzę, w jakim czasie one się odblokują. Na różnych poziomach trudności te rozkazy będą się odblokowywały w troszeczkę inny sposób, ale w tym okienku będziecie widzieli, kiedy następny rozkaz będzie dla Was widoczny. Pierwsza rzecz, zawsze, zawsze wybierajcie takie rozkazy, które jesteście w stanie wypełnić. Czasem można troszeczkę zaryzykować, iść po rozkaz, którego nie jesteśmy pewni, czy na pewno wypełnimy, o ile nagrody są tego warte, albo nie macie już nic innego do wyboru. Ale jeśli macie wybór pomiędzy rozkazem, który na pewno zrobię wcześniej czy później, a takim, którego nie jestem pewna, czy osiągnę, wybiorę ten, co do którego mam pewność, że go wykonam. Rozkazy są bardzo dobrym sposobem na pozyskiwanie reputacji, bo oprócz tego, że dostaniecie różne nagrody, za każdym razem dostaniecie jeden pełen punkt reputacji. I to jest super. Zatem rozkazy są jednym z najlepszych sposobów na kontrolowanie zniecierpliwienia królowej. Drugim sposobem na generowanie reputacji jest wysoka determinacja waszych mieszkańców. Kiedy staniecie sobie na tym tutaj pasku, wtedy widzicie, jaki jest próg reputacji. Oznacza to, że jeśli determinacja waszych mieszkańców przekroczy ten próg reputacji, wtedy zaczyna się generować reputacja w sposób pasywny. Czyli mogę widzieć tutaj wysoka determinacja plus osiem setnych na minutę. To się może wydawać niewiele, ale pamiętajcie proszę, że ja jestem na początku gry dopiero i zobaczcie, harpia ma jedynie dom, a lisek ma jedynie przetwory. I to już wystarczyło na początkowym etapie rozgrywki, aby mieszkańcy mieli wysoką determinację i już troszeczkę mi tej reputacji generowali. Jak się domyślacie, w późniejszej grze, gdzie będę w stanie zaspokoić dużo więcej potrzeb mieszkańców, to pasywne generowanie reputacji będzie dużo szybsze. I teraz o czym warto pamiętać?
Teraz tak naprawdę dopiero grę zaczęłam, jeszcze praktycznie nic nie mam, więc tak naprawdę niewiele potrzeb moim mieszkańcom mogę zapewnić. Jednak po każdym tutaj progu reputacji, jaki przekroczę, powiedzmy sobie, że mieszkańcy przyzwyczajają się do pewnego standardu życia i ich próg reputacji wzrasta. Czyli teraz ten próg reputacji jest piętnaście. Jednak z czasem on będzie coraz, coraz wyższy. Oznacza to, że będę musiała zaspokoić więcej potrzeb danej rasy, aby ona zaczęła mi generować reputację. Tak to właśnie wygląda. Więc to jest drugi sposób. Dbanie o waszych mieszkańców i generowanie reputacji w sposób pasywny za pomocą wysokiej determinacji. Kolejna sprawa, no to są wydarzenia na polanach niebezpiecznych bądź zakazanych. Na takich polanach, kiedy ją otworzycie, pojawia się wydarzenie do rozwiązania. Jak widzicie, ja tego wydarzenia tutaj już nie mam. Jednak w encyklopedii możecie sobie obejrzeć różnego rodzaju wydarzenia i na przykład wybierzmy sobie wydarzenie, na przykład to. I teraz zobaczcie, to wydarzenie stanowi dla mnie pewne zagrożenie, czyli jeśli w ciągu tego czasu nie rozwiążę tego wydarzenia, to dostanę tą karę i tą. I tutaj bardzo ważne, nie przez przypadek wybrałam takie wydarzenie, karami za niewykonanie pewnych wydarzeń mogą być punkty zniecierpliwienia. Jeśli go nie wykonam, bum, pełen pasek czerwonego mam. Z kolei zobaczcie, jeśli rozwiążę grę za pomocą przepowiadaj, czyli za pomocą zepsucia, wówczas dostanę jakąś z tych nagród, jakieś nagrody. Oczywiście nie te wszystkie, tylko powiedzmy sobie, że takie nagrody są możliwe za rozwiązanie tego wydarzenia. Jeśli jednak wybiorę, aby uwięzić, czyli wybiorę zadanie oznaczone jako lojalność, wówczas dostanę pełen punkt reputacji. I takich wydarzeń, które mogą Wam dać reputację, jest na mapie dużo więcej. Pozostaje kwestia, czy będziecie w stanie je wykonać w ten sposób, bo musicie mieć odpowiednie rzeczy, plus musicie być w stanie wytrzymać ten negatywny efekt w trakcie rozwiązywania danego wydarzenia. Oczywiście są też takie wydarzenia, na przykład to, których rozwiązanie nie da mi punktów reputacji. Tak? Widzicie, mogę dostać golda albo mieszkańców. Więc tych wydarzeń, jak widzicie, jest bardzo dużo. Jeszcze dużo mam nawet nieodkrytych. Jednak niektóre z nich pozwalają uzyskać reputację. Niektóre z nich jako karę za niewykonanie mogą dać zniecierpliwienie. Kolejną sprawą, o jakiej warto wiedzieć, to są porzucone skrytki. Możecie je rozbić za pomocą kamienia, sprzętu treningowego bądź szpiku i wtedy pozyskacie te tutaj zasoby, bądź jeśli macie narzędzia, możecie je wysłać do cytadeli. I w zależności od tego, czy ta skrytka jest mała, średnia czy duża, możecie pozyskać punkt reputacji, tak jak tutaj zero przecinek siedemdziesiąt pięć reputacji, pół reputacji. Wszystko zależy od rozmiaru skrytki. Jeśli mogę Wam coś tutaj doradzić, na początku gry, kiedy dopiero co zaczynacie, nawet jeśli macie narzędzia, nie wysyłajcie ich do cytadeli. Na początku dużo więcej skorzystacie z rozbijania tego i tych zasobów, które w tej skrytce znajdziecie. Później, jak już będziecie dużo rzeczy produkować, jak najbardziej wysyłajcie, aby przyspieszyć zdobywanie niebieskiego paska i przyspieszyć swoją wygraną. Kolejny sposób na pozyskanie reputacji to są pewne kamienie węgielne. Jak doskonale wiecie, raz na rok możecie wybrać jeden kamień węgielny spośród czterech losowych. Tak samo kupcy mogą czasem mieć jakiś atut, który też zawiera coś, co pomoże Wam z reputacją. I tutaj zobaczcie. Osada jest znana z bycia głównym węzłem handlowym. Zdobywasz jeden punkt reputacji za każdym razem, gdy sprzedasz towary o wartości sześćdziesięciu bursztynów. Ale wypełnianie rozkazów daje pięćdziesiąt procent punktów reputacji mniej. Coś za coś, tak? Czyli jeśli dużo handluję, to wtedy dzięki takiemu kamieniowi węgielnemu będę pozyskiwać reputację z sprzedaży towarów. Dobry nastrój może być zaraźliwy. Bobry zyskują plus dwa do determinacji za każdy punkt reputacji zdobyty dzięki determinacji harpii. Czyli jeśli mam na jednej mapie bobry i harpie, i harpie mam szczęśliwe i mam ten kamień węgielny, to widzicie, że determinacja bobrów zostanie podniesiona. I na to warto zwracać uwagę, bo niektóre kamienie węgielne dotyczą jakichś tam zależności pomiędzy różnymi rasami i warto, warto na to zwracać uwagę. Następny kamień stanowi troszeczkę inny przykład.
Krewni mieszkańców twojej wioski wysyłają prezenty za dobre traktowanie członków swoich rodzin. Otrzymuje czterdzieści bukłaki za każdy pełen punkt reputacji uzyskany dzięki wysokiej determinacji. Czyli tutaj widzicie, dzięki temu bonusowi ja nie pozyskam dodatkowej reputacji, ale pozyskam dodatkowe towary, które mogą mi się przydać. Następnie warto też zwrócić uwagę na pewne budynki. Jako przykład pokażę Wam salę klanu. To jest budynek, który tak naprawdę może zaspokoić potrzebę bójki. I zobaczcie, plemiona jaszczurów posiadają długą historię zarówno w hodowli zwierząt, jak i w przygotowywaniu mięsa. Wszystkie złożone potrawy na bazie mięsa, suszone mięso, szaszłyki, placki, pasta, dają dwa więcej determinacji. Super! Zobaczcie, może i ten efekt nie daje mi bezpośrednio reputacji, ale zwiększy mi determinację. A jak wiemy, większa determinacja przybliży mnie do progu reputacji i pozyskiwania reputacji w sposób pasywny. Więc warto też na takie budynki zwrócić uwagę, bo one również mogą Wam pomóc. No to teraz z kolei pora pomówić o zniecierpliwieniu. Przede wszystkim zniecierpliwienie królowej rośnie cały czas pasywnie. Czy coś robicie, czy czegoś nie robicie, zniecierpliwienie królowej po prostu rośnie. Możemy zauważyć, że w moim wypadku jest to zero przecinek siedemnaście na minutę. Dobrą wiadomością jest to, że ulepszenia cytadeli zawierają całą gałązkę, która zawiera bonus do redukcji tempa, z jakim zniecierpliwienie królowej rośnie. Kolejną sprawą, jeszcze raz to pokażę, są kary za niewykonanie wydarzeń. Tutaj jeszcze raz pokażę to samo wydarzenie, tak, punkt zniecierpliwienia. Zatem na to musicie zwracać uwagę. Zniecierpliwienie królowej też będzie rosło, kiedy mieszkańcy będą opuszczać waszą osadę. Zatem musicie dbać o to, aby determinacja waszych mieszkańców nie spadła poniżej zera, bo jeśli tak się stanie, to wasi mieszkańcy mogą was opuścić, a to będzie generowało również zniecierpliwienie królowej. Kolejna sprawa, no to możecie znaleźć kamienie węgielne, które również mają wpływ na zniecierpliwienie.
Tak? Możecie zauważyć, że mieszkańcy czują się dziwnie zbuntowani, zyskujesz plus jeden globalnej determinacji za każde dwa punkty zniecierpliwienia. Czyli z jednej strony, jeśli mamy dużo zniecierpliwienia, z którym sobie na chwilę obecną nie radzimy, ten kamień węgielny może nam z tym pomóc, ponieważ on nam zwiększy globalną determinację. Dzięki temu być może uda nam się w sposób pasywny pozyskiwać reputację. Jednak nic za darmo. Za każdym razem, gdy ginie lub odchodzi mieszkaniec, zniecierpliwienie wzrasta o dodatkowe punkty. I tak naprawdę tutaj macie więcej takich kamieni. Możecie sobie poczytać, co one robią i w jaki sposób również manipulują determinacją bądź zniecierpliwieniem. Kolejna sprawa to jest kupiec. Zobaczcie. Następny kupiec przybędzie do mnie za cztery minuty i czterdzieści sekund. Mogą być takie sytuacje, w których przybycie konkretnego kupca może Wam uratować rozgrywkę, bo bardzo potrzebujecie coś. Na przykład macie bardzo mało jedzenia i taki kupiec wiecie, że będzie miał to jedzenie. Albo na przykład jakbym miała mało paliwa, a ten kupiec na pewno będzie miał jakieś paliwo, ale ja nie mogę czterech minut czekać czy pięciu, aż on przybędzie. Możecie go zawołać natychmiast. Wtedy ten kupiec będzie za kilka sekund, ale podnosicie zniecierpliwienie królowej. I tak naprawdę musicie sobie w tej grze radzić, aby zapełniać ten niebieski pasek. Zobaczcie, ja mam tutaj tego osiemnaście, rozkazów mam dziewięć, czyli z rozkazów tak naprawdę uzyskam połowę wymaganej reputacji. Drugą połowę muszę zdobyć w inny sposób, czyli nie uniknę pozyskiwania reputacji poprzez wydarzenia albo poprzez właśnie moich mieszkańców. Możecie również sobie zrobić taki eksperyment i spróbować wygrać grę, nie wykonując żadnych rozkazów. Swoją drogą jest taki modyfikator mapy, który właśnie likwiduje rozkazy na daną rozgrywkę, wtedy ich w ogóle nie macie. I nawet jest osiągnięcie na wygranie rozgrywki bez wypełnienia żadnych rozkazów królowej. Jeszcze na koniec tylko wspomnę, mój pasek niebieski może się różnić od waszego, to zależy od poziomu trudności, na jakim gracie. Na niskich poziomach możecie tylko widzieć te niebieskie kropki. Kiedy przekroczycie konkretny próg reputacji z tą niebieską kropką, wówczas dostajecie do wyboru plan budynku. I tak jest na niższych poziomach. Na poziomach wyższych Pojawiają się te czerwone kropki, które pozwalają mi w czasie burzy aktywować opuszczony ołtarz i uzyskać przeklęte kamienie węgielne. One są lepsze niż zwykłe kamienie węgielne, ale jak zwykle coś za coś. Okej, zostaje mi życzyć Wam powodzenia. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, komentarze, to zostawiajcie je proszę w komentarzach pod tym materiałem. A tak, życzę miłego dnia i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć!